Lech Poznań zaklepał kolejne dwa transfery. Szeregi mistrza Polski zasilili Timothy Ouma i PabloRodriguez. Pierwszy przeniósł się do stolicy Wielkopolski na zasadzie rocznego wypożyczenia ze Slavii Praga. Drugi podpisał czteroletni kontrakt, kończąc swoją przygodę w Lecce. Rodriguez jest dwudziestotrzyletnim ofensywnym pomocnikiem. W dwa tysiące szesnastym roku dołączył do Akademii Realu Madryt. W sezonie dziewiętnaście dwadzieścia świętował triumf w Lidze Młodzieżowej UEFA. W wygranym trzy dwa finale z Benficą strzelił pierwszego gola. Nie przebił się jednak do pierwszego składu królewskich, a karierę postanowił kontynuować we Włoszech. W dwa tysiące dwudziestym roku związał się z Lecce. Był też wypożyczany do Bresci, Ascoli i Racingu Santander, w którym spędził poprzednie rozgrywki. Dla hiszpańskiej drużyny strzelił siedem goli i zaliczył trzy asysty w trzydziestu ośmiu meczach. Z Lechem związał się do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Hiszpan ma pomóc Kolejorzowi, który oprócz bronienia tytułu mistrzowskiego będzie walczył w eliminacjach Ligi Mistrzów. Dwudziestojednoletni Ouma jest dziewięciokrotnym reprezentantem Kenii. Defensywny pomocnik do Europy przeniósł się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Przez trzy lata był zawodnikiem szwedzkiego Elfsborga, którego barwy reprezentował w poprzedniej edycji Ligi Europy. W pierwszym grupowym meczu z A Z Alkmaar strzelił gola i zaliczył asystę. W lutym tego roku przeniósł się do Slavii Praga, jednak wystąpił tylko w jednym meczu. Przez najbliższy rok postara się o regularną grę w Poznaniu. Łącznie Lech dokonał już sześciu transferów w trwającym okienku. Wcześniej do zespołu Nielsa Frederiksena dołączyli Mateusz Skrzypczak, Robert Gumny, Leo Bengtsson i Joao Moutinho. We wtorek mistrzowie Polski zmierzą się w drugiej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów z Breidablikiem. Transmisja na żywo w telewizji polskiej.